Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie 144. Opublikowany 22 września 2020. To był nerwowy weekend. Dziennikarze i publicyści prześcigali się w pisaniu sensacyjnych artykułów o niczym i snuciem spekulacji. Wszyscy byli zgodni co do jednego. To, co się dzieje w koalicji rządzącej, jest krytyczne i los naszego kraju wisi na włosku. W poniedziałek media jeszcze bardziej pompowały balona, rozpuszczając plotki i budując napięcie, że po naradzie u Kaczyńskiego zostaną podjęte ważne decyzje. No i zostały podjęte. Jakieś. Jeśli wierzyć rzeczniczce PiS, która napisała na Twitterze, że podjęto decyzję o zdecydowanych rozstrzygnięciach, o szczegółach poinformujemy w stosownym czasie. Cytując klasyka, kapiszon. Więc o co chodziło? Możecie nie pamiętać, ale rząd Mateusza Morawieckiego to nie rząd PiS, a rząd koalicyjny. Wraz z PiS-em mamy dwie przystawki. Polskie Razem Jarosława Gowina, renegata z PO, oraz Solidarną Polskę Zbigniewa Ziobra, który po tym, jak próbował postawić się Kaczyńskiemu, wyleciał z hukiem z PiS. Za nim poszło jego kilku wiernych towarzyszy, jednak przekonawszy się o tym, że bez Kaczyńskiego są nikim, postanowili wrócić na łono partii karmicielki. Tyle, że akurat Kaczyński pamiętliwy jest i na powitanie w stylu powrotu syna marnotrawnego Ziobro nie miał co liczyć. Czasy, w których nazywano go delfinem, już minęły. Dziś ulubieńcem Kaczyńskiego jest Mateusz Morawiecki. Ale nie jest tak źle, bo i Ziobru coś tam skapnęło władzy i pieniędzy. Tyle, że Ziobry to nie zadowala. Jemu marzy się władza absolutna. Dlatego widząc, że u Kaczyńskiego nic już po dobroci nie ugra, zaczął budować swoją pozycję w oparciu o medialne imperium Tadeusza Rydzyka, mając za zabezpieczenie wszystkie haki, jakie z pewnością udało mu się uzbierać na kolegów z PiSu dzięki pełnieniu funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. Poczuł się już całkiem pewnie, dlatego kiedy pojawił się pomysł znaczącej redukcji rządu, a co za tym idzie i posad do podziału, co jest samo w sobie słuszne, bo polski rząd rozdął się jak balon i jest dziś jednym z najliczniejszych w Unii Europejskiej, postanowił uderzyć i postawił się prezesowi. Kaczyńskiemu się to nie spodobało. I nawet nie chodzi o te futra z norek, o które jest teraz tyle hałasu, jak pisałem o tym tydzień temu. Nie, chodzi o jego odmowę poparcia ustawy zapewniającej tym, którzy robili przewałki podczas epidemii, bezkarność. Oficjalnie tylko w przypadku, kiedy działali dla dobra narodu, no ale wiadomo, że wszystko można pod to podciągnąć. I tym właśnie tak nacisnął Kaczyńskiemu na odcisk, bo bez tej ustawy do odpowiedzialności można by, teoretycznie oczywiście, pociągnąć Morawieckiego. A w odróżnieniu od ustawy o fermach futrzarskich, tu akurat PiS nie ma szans na wsparcie opozycji. Tak więc przez cały weekend politycy PiS z przekonaniem opowiadali o tym, jak to koalicja już nie istnieje, że Ziobro i Gowin, którego ludzie nie głosowali za ustawą o prawach zwierząt, mogą się już pakować i że czeka nas rząd mniejszościowy.
Ale po tym, jak sobie to wszyscy potupali nóżkami, atmosfera się nieco oczyściła. PiS zdał sobie sprawę z tego, że bez swoich satelitów nie ma szans na utrzymanie się przy władzy. Ludzie Ziobry zaczęli brać pod uwagę potencjalne straty wśród cywilów, to znaczy wszystkich wujków, szwagrów i żony na ciepłych posadkach w państwowych firmach i instytucjach, do których po usunięciu Solidarnej Polski z koalicji ojczyzna dojna obróciłaby się plecami. OKO.press nawet skompilował listę owych. No i tak doszło do sytuacji patowej. Kaczyński, pomimo buńczucznych zapowiedzi, nie może sobie pozwolić na zasadzenie kopa Ziobrze. Ziobro, pomimo tego, że trochę urósł w piórka, wciąż bez PiSu jest nikim, co nie znaczy, że jest gotów się wycofać. Na razie tylko trochę się poprzymilał. W końcu ma za sobą również Rydzyka, o którego bardzo dbał, ładując miliony z funduszy przeznaczonych na pomoc ofiarom w rydzykowe przedsięwzięcia takie jak Centrum Ochrony Praw Chrześcijan. Oczywiście PiS też nie zapomina o swoim dotychczasowym sojuszniku, na przykład tylko na budowę rydzykowego muzeum w tym roku pójdą 64 miliony. Całkowita suma, którą ma otrzymać ten projekt, wzrosła z 70 do 117 milionów. Tadeusz Rydzyk oczywiście żadną kasą nie pogardzi, więc będzie ssał publiczną kasiorę wszelkimi możliwymi kanałami. Co się będzie przejmował? Przecież to i tak nie jest tak, że musi publikować jakieś sprawozdania finansowe czy płacić podatki. Do dziś jego finansowe imperium zagmatwanych spółek, fundacji, szkół i instytucji kościelnych jest niemożliwe do rozgryzienia tak przez dziennikarzy, jak i przez służby finansowe, choć akurat jakoś dziwnie nikt się do tego nie pali. Sytuacja, w której Ziobro i Kaczyński na wyścigi próbują wkupić się w jego łaski, to dla niego tak jakby co chwila była gwiazdka. I jedyną łyżką dziegciu w tej beczce miodu są ci wredni biskupi z Kanady, którzy zabronili mu odwiedzin u bogatej kanadyjskiej Polonii z uwagi na jego ksenofobiczne i antysemickie wypowiedzi. Tymczasem, jak zwykle, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Do gry wszedł ponownie prezes NIK Mariusz Banaś, pamiętacie go jeszcze? Który jakiś czas temu również wyszedł obronną ręką z próby sił z Kaczyńskich, dając mu do zrozumienia, że ma w swoich teczkach wystarczająco brudów, żeby pociągnąć za sobą pół PiSu. Opublikował wyniki audytu, z którego wynika, że Beata Kempa w roli ministra od spraw pomocy humanitarnych nie przydała się na wiele. Może to więc i żadna strata, że stanowisko, o które utworzono specjalnie dla niej, zniknęło, kiedy udało się jej dostać na lepiej płatną fuchę europarlamentarzystki. Co ciekawe, o ile Beata Kempa to człowiek Ziobry, raport NIK stawia w równie złym świetle rząd Mateusza Morawieckiego. Czyli Banasiowi udało się przywalić obu stronom konfliktu. Poza tym w Polsce niewiele się działo. Chociaż nie, usłyszeliśmy o kolejnych wrażych ideologiach. Tym razem jest to ideologia wmawiania nam, że mleko jest efektem gwałtu na krowach, a ostrzega nas przed nią sam minister rolnictwa. Z kolei Kościół zaangażował się w promocję homofobicznej ustawy Stop LGBT, Stworzono nawet mapę świątyń, w których zbierane są podpisy pod jej projektem. Jedno z tych miejsc to kaplica Straży Granicznej w Nowym Sączu. I pomijając fakt zaangażowania się państwowej instytucji w tą akcję, ja bardzo chciałbym wiedzieć, po jaką cholerę jest Straży Granicznej kaplica? Z drugiej strony, kto wie, może niedługo, żeby zostać wpuszczonym do kraju, trzeba będzie odmówić w granicznej kaplicy dwie zdrowaśki? Nikt by się pewnie nawet specjalnie nie zdziwił, tak jak jakoś do porządku dziennego przechodzimy nad tym, że uczniowie, których rodzice nie wyrazili zgody na ich uczestnictwo w lekcjach religii, są i tak zmuszeni do przebywania w klasie w czasie ich trwania. Szkoły tłumaczą się, że z powodu epidemii uczniowie nie mają gdzie się przechować bezpiecznie przez to okienko, ale przecież gdyby szkoły nie miały powszechnie w dupie zasady, że zajęcia nieobowiązkowe powinny odbywać się przed albo po lekcjach, nie byłoby to problemem, bo mogliby po prostu iść do domu. Tymczasem polska walka z ideologią LGBT nie pomaga pozycji naszego kraju na arenie międzynarodowej. Skrytykował ją Parlament Europejski, jak również Komisja Europejska. Problem zauważono także za oceanem. Norwegia, która niedawno utrąciła zakusy PiSu na to, aby pieniądze z funduszy norweskich rozdzielał rząd, ogłosiła, że gminy, które ogłosiły się strefami wolnymi od ideologii LGBT, nie dostaną od nich ani korony. A tu w grę wchodzą poważne pieniądze. Dla takiego Kraśnika na przykład może to oznaczać utratę nawet 10 milionów euro. Raczej nie ma co liczyć, że straty wyrówna im z nawiązką wizyta ministra Ziobry z tekturowym czekiem. Zapewne przydałoby się w takiej sytuacji, żeby Polska miała nieco większe znaczenie w Unii Europejskiej. Tymczasem wychodzi na to, że będziemy liczyć się jeszcze mniej. Po raz pierwszy w historii UE kraj członkowski nie wystawił ani jednego kandydata do pracy w delegaturach UE, de facto unijnych ambasadach. Dlaczego? Do pracy w unijnej dyplomacji potrzebne jest doświadczenie. Ludzi z doświadczeniem dziś w MZ praktycznie nie ma, przyznał to nawet niedawno w wywiadzie Czaputowicz, a ci, którzy doświadczenie mają, na poparcie PiS liczyć nie mogą, bo zdobywali je za poprzedniej władzy. No ale przynajmniej TVP postanowiło oddać głos aktywistom LGBT. Organizacja feministyczna ze Śląska opublikowała screen z rozmowy z dziennikarzem, który zwrócił się do nich z prośbą o to, aby podsunęli mu jakiegoś działacza LGBT. Organizacja LGBT czy feministyczna, co za różnica, w końcu to jedno lewactwo, nie? Byli gotowi dać mu powiedzieć, dlaczego osoby LGBT chcą być traktowane jak reszta społeczeństwa. Dosłownie. Przeczytam wam teraz ten screen. Witam. Kontaktuję się w imieniu TVP3 Katowice i redakcji Aktualności. Przygotowujemy dziś krótki materiał o LGBT. Istebna chce być strefą wolną od LGBT. W wielu miejscach organizowane są antymarsze i chcę, żeby ktoś ze środowiska LGBT się odniósł, tak by nie był to jednostronny materiał. Z kim można się w tej sprawie kontaktować? Chodzi o osobę ze środowiska LGBT, która wyrazi państwa stanowisko i powie, dlaczego chcecie być traktowani jak reszta społeczeństwa.
Śląska Manifa odpowiada. Witam, my zajmujemy się kwestią równouprawnienia dla wszystkich, bo tym jest feminizm oraz organizacją Śląskiej Manify. Możemy też od razu odpowiedzieć na pytanie. Dziennik Ustaw 1997 78 483 Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997, artykuł 32. 1. Wszyscy są wobec prawa równi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze publiczne. 2. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Brawo, dziewczyny. No ale przynajmniej prezydent Duda ma nowego doradcę. Młoda prawniczka Kinga Duda, jeśli wierzyć prezydenckiej stronie internetowej, może pochwalić się bogatym doświadczeniem pracy w licznych kancelariach krajowych i międzynarodowych, a nawet w Parlamencie Europejskim. A do tego ma za sobą studia podyplomowe w USA, co prawda na podrzędnym Uniwersytecie Katolickim, ale zawsze. Muszę przyznać, że jest to faktycznie imponujące CV jak na kogoś, kto skończył studia na UJ w zeszłym roku. Aż dziw, że nikt nie zaoferował jej normalnej pracy i musi kombinować z wolontariatem u taty. Obiecana kontynuacja wątku z poprzedniego odcinka. Aplikacja RPNP, mająca rzekomo łączyć ludzi śpieszących za potrzebą z tymi, którzy gotowi są udostępniać swoje miejsca, do których nawet król chodzi piechotą, faktycznie okazała się ściemą, mającą na celu zwrócić uwagę na problem zbyt małej ilości toalet publicznych w stolicy. Tekst powstał dla portalu Britske Listy. Zdjęcie Tadeusza Rydzyka użyte w kolażu Manitarski Creative Commons przez Wikipedię.